Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku koreańskiego SsangYonga, a w zasadzie można by powiedzieć, że to już jest marka KGM. Model Actyon, a więc wydłużona wersja Torresa, SUV, który powstał na bazie troszkę mniejszego modelu. Zobaczcie, tak wygląda kluczyk. Tu mamy z tyłu KGM na nim, żeby podkreślić, że nastąpiła metamorfoza w marce. No troszkę podobnie jak wiecie, no, z Seatem. Kiedyś była Cupra jako model, potem się stała jako taka podmarką Seata. No nieważne, w każdym razie mamy tu do czynienia z SsangYong KGM-em Actyon. Pod maską mamy czterocylindrówkę o pojemności 1,5 litra generującą 163 konie i japoński automat Aisin sześciostopniowy. Na kołach, mimo tego, że mamy czerwiec i co prawda dzisiaj pogoda nie rozpieszcza jakoś wybitnie, ale mamy i tak 20 parę stopni na plusie, to zobaczcie, że już bieżnik zdradza, że mamy zimówki. Także park prasowy SsangYonga, Hankooti zimówki w sporym rozmiarze, to jest Winter Icept Evo 245 20 R20, 245 R20 103V, także wiecie, no opona gruba, szeroka, więc generuje pewne opory toczenia, masa rotacyjna, rotująca, jak zwał, tak zwał, jest dosyć spora, bo opony, które mają niemal 25 cm szerokości, będą powodowały większe zużycie paliwa wynikające z ich masy i szerokości. Zobaczmy, jak wygląda z tyłu, pewnie jest to samo. No już pomijając właśnie to, że mamy tu zimówkę, a nie letnią, jak powinno być. Tarcza jest z tyłu niewentylowana, nie widzę wentylacji tarczy. Auto jest duże. Wlew paliwa, aha, no tak, nie otworzyłem jeszcze, to zaraz to zrobimy. Jak to w przypadku koreańskich aut, nie mamy czujnika dłoni, mamy guzik. Jak go klikniemy, to wtedy nam się odreglowuje wszystko. No i na pewno nam się też wlew paliwa też otworzy. Tak jest, E10. Odnośnie spalania, bo to jest pewna bolączka tego modelu, generalnie zaturbionych benzyniaków nie za dużej pojemności i sporych aut, jakim niewątpliwie autem jest ten właśnie KGM SsangYong KGM Actyon. Zajrzę do bagażnika na początku i skoncentruję się na tych fajnych elementach. Taki dyfuzor, ala dyfuzor, tylny zderzak, wyglądający dość sportowo. Duży, spory, spory prześwit, duży prześwit jak przystało na suwa. No i fajny tył, który kojarzy mi się z Range'em, trochę może z Jagiem, ale bardziej Range Rover. Jedna rzecz, którą zauważyłem na zdjęciach, jak również na żywo. Nie ma idealnego zespolenia, jeśli chodzi o symetrię, no wiecie, no, Wypadło mi słowo. No nie ma dokładnie tego, co powinno być, a więc idealnej linii wyrównania klapy bagażnika względem elementów nadwozia, tutaj tych stałych. Z tej strony wygląda to nieco lepiej, ale właśnie tamta strona cierpi. <laughs> I to nie tylko w tym modelu, ale w innych też zwróciłem na to uwagę, chociażby właśnie ze zdjęć. Dobra, jedziemy do bagażnika. Widzicie Actyon, ładny, ładny napis. Bagażnik robi ogromne wrażenie. Słuchajcie, 800 litrów z roletką też fajną, na mocnej sprężynie, na mocnym zwijaczu. Ogromna paka, niemal 800 litrów i, co ważne, pod spodem, jeżeli będziemy instalację gazową montować, no tu mamy miejsce, widzicie, nawet tam jest chyba przewidziane na dojazdówkę, ale mam nadzieję, że zbiornik toroidalny wchodzi właśnie pod podłogę, że jeżeli by się ktoś zdecydował na instalację gazową, instalację LPG, nie straci nic a nic tego bardzo szerokiego, przepastnego bagażnika. Tu jeszcze haczyk do 4 kg maksimum, taki no powiedzmy pozostawiający pewne no, do życzenia troszeczkę, jeśli chodzi o kwestię jego wykonania i odporności na ewentualne uszkodzenia. 12-woltowe gniazdo na lodówkę, którą Wam niedawno pokazywałem właśnie w Dacii Bigster. Lampka, którą można włączyć, wyłączyć. Teraz wyłączamy. Zamykanie, otwieranie klapy to jest takie zabezpieczenie głównie też na rynek amerykański. To jest wymagane, żeby nikt w bagażniku nie został zamknięty, na przykład jak jakiś porywacz, jakaś mafia przewozi kogoś, żeby mógł w razie czego samemu sobie otworzyć i wyjść, jakbyśmy kogoś chcieli porwać. Jeśli chodzi o wysokość, to jest naprawdę dobrze, bo prawie że mieszczę się pod klapą, więc jest to maksymalne oczywiście otwarcie, jak zawsze staram się wam pokazać maksymalną pozycję, więc w moim wzroście 186 jest, powiedziałbym, że ok. Mamy też przycisk na klapie do zamknięcia bagażnika, co niniejszym uczynię. No i jeszcze warto podkreślić jego sportowy charakter z tymi właśnie elementami tutaj bardzo fajnie wyglądającymi w tym czarnym, lakierowanym wykończeniu. No wygląda bardzo fajnie, premium, elegancko, sportowo, zadziornie. Chyba nikt nie powie, że to auto jest brzydkie. Ok, to zajrzyjmy teraz może do tyłu i pewnie nie będę tego mógł zrobić, no właśnie, bo usłyszałem, że mi się auto przed chwilą zamknęło. Także jeżeli byśmy się oddalali od samochodu, to powinno się zamknąć, co zaraz sprawdzimy. Bardzo fajne wykończenie, wysoki standard wykończenia tyłu, roletki przeciwsłoneczne w drzwiach, tu taka alkantara z przeszyciem czerwonym, trochę połyskujących a la carbon elementów. Ciekawym też akcentem stylistycznym są pasy, chyba czerwone, tak mi się wydaje przynajmniej. Specem od kolorów tu nie jestem ekspertem, żeby się tam wypowiadać, no ale tak mi się wydaje, że takie fajne, fajne kolorystyczne akcenty. Co prawda w beżowym, jasnym wnętrzu to auto robi moim zdaniem dużo lepsze wrażenie, w takim złotawym, miedzianym kolorze lakieru i beżowym wnętrzu super wyglądało, jak odbierałem to auto. Widziałem też na placu taką wersję kolorystyczną, więc warto by się zapoznać z tamtą też na żywo, jak będzie okazja. Tu mamy dwa porty USB-C, 27 W, jeden i drugi. Możliwość, tak jak już przed laty w Skodzie Superb, ustawiania pozycji fotela pasażera. Pasażerkę możemy też tutaj męczyć z tej strony, zmieniając jej pozycję. No i szeroka kanapa, dużo miejsca, wygodna, dużo miejsca na nogi, więc nikt nie powinien tutaj narzekać, że będzie mu ciasno. No mogę jeszcze usiąść, żebyście zobaczyli, jak to wygląda ze mną w środku. No. Miejsca nad głową sporo, wygodne miejsce do podróżowania, wygodna kanapa, wygodne siedzisko i oparcie. No, nie wypada marudzić. Grzech marudzić. Wychodzimy. Nawiewy też dla pasażerów z tyłu są jak najbardziej, kieszonki w oparciach. Widzieliście? Z przodu panel typowy dla SsangYonga KGM z takimi przyciskami zaznaczonymi auto z przodu, z tyłu nie mamy automatycznego podnoszenia, zamykania, blokada na dzieci, centralny zamek, lusterka, no standard zupełny, nie ma się tu bez sensu nad tym się rozwodzić, nie ma po co takiej potrzeby. Autohold, ciekawe miejsce na autohold, przyznacie. No, jeszcze nie miałem auta, w którym tu by się włączało z takiego dużego, okrągłego potencjometru autohold. Na początku wsiadłem, mówię, nie ma autohold, no trudno, szkoda. Ale widzę, o, mamy autohold. Tu zmieniamy sobie też tryby jazdy, zimowy, sportowy i komfortowy. No ale z tym sportem bym uważał, bo w trybie komfortowym, normalnym, standardowym to auto naprawdę ma spory apetyt na paliwo, o czym będzie później. Podgrzewany wieniec kierownicy, dużo przycisków funkcyjnych, do czego nas już SsangYong, auta koreańskie generalnie przyzwyczaiły. Ale to wszystko jest wysokiej jakości, fajnie się tym klika, obsługuje, manetki też robią dobre wrażenie. Widzicie, że nie jest to jakaś tandeta, szary plastik, tylko ładnie wygląda. Nie jest to magnezowe, aluminiowe, to jest plastikowe, ale przynajmniej jest to lepszej jakości plastik. Deska wykończona w taki sposób, nie wiem, czy to każdemu się spodoba, z taką półeczką, duży ekran, to wszystko w czasie jazdy. Jak będziemy wracać w drodze powrotnej, Wam pokażę. Podłokietnik jak najbardziej ok, schowek duży, ładowarka indukcyjna. Tu mamy też port USB-C, na USB widzicie przez przejściówkę podłączone klasyczne złącze USB. Tu mamy jeszcze takie śmieszne, nie wiem, coś na okulary, chyba schowek, taka skrytka. No i tu jeszcze pod spodem też mamy kolejny schowek. To wszystko jest wykończone fajnie, dobrej jakości materiały. Wentylacja i grzanie fotela jest, tak jak pokazałem przed chwilą, podgrzewana kierownica, podparcie lędźwiowe regulujemy, elektryka, pełna elektryka fotela. Niestety tu nie mamy pamięci dla ustawień dla kilku kierowców. Nie wiem, być może gdzieś w komputerze jest możliwość zapisania jakoś, predefiniowania sobie tych ustawień, ale jeszcze do tego nie doszedłem. Natomiast takich przycisków gotowych do zapamiętania pozycji fotela nie widzę nigdzie. Zajrzyjmy pod maskę. A pod maską wspomniana 1,5-litrowa zaturbiona jednostka, 163 konie. Wygłuszenie mamy, jak również teleskopy z jednej i z drugiej strony. Odpalę Wam silnik, zaraz posłuchacie, jak brzmi ta jednostka, jak pracuje. Pracuje bardzo przyjemnie, kulturalnie, ale apetyt na paliwo ma dość spory. Spala więcej, niż byśmy sobie tego życzyli, dlatego instalacja gazowa myślę, że będzie w tym aucie niezbędnym dodatkiem.
No dobra, odpalmy motorownię. Tu widzicie kamerę 360, jak pokazuje ładnie. Co prawda pokazuje nam, że maska chyba jest zamknięta <laughs> na grafice, ale mamy otwartą. Jakiś tutaj cień się pojawił, więc no taki chochlik. Odpalamy. Zobaczmy, jak teraz to wygląda i brzmi od frontu. No całkiem ładnie pracuje. Silnik nie jest całkowicie zimny, bo przyjechałem tutaj godzinkę, półtorej godziny temu, więc chyba jeszcze nie zdążył całkiem ostygnąć. To żebym się nie popisał zbyt delikatnie. Dobra, słuchajcie, huragan się zaczyna, bo jakieś wietrzycho silne przyszło, więc pora ruszać w trasę. Może warto jeszcze dodać, że kierunkowskazy robią fajne wrażenie. Widzicie w tych paskach LEDowych dobrze to wygląda. Tu mamy też taką listwę, która na kamerze może wygląda jak szalona, ale tak naprawdę nie jest szalona. Po prostu świeci normalnym światłem, ale to wiecie, tak rejestrują już niektóre urządzenia. No i to, co też powiedziałem w przypadku recenzji Torresa, do której zapraszam, jak ktoś jeszcze nie widział, na kanale jest tam ten film. Mamy takie pseudoterenowe, ala terenowe dodatki, wstawki, to też widać z poziomu fotela kierowcy. No wygląda to fajnie, tak inaczej niż w innych markach. Mi się to podoba, ale nie wiem, czy każdy będzie tego fanem. Dodaje to jakiegoś takiego smaczku. Chociaż nie robiłbym z tego auta jakiejś terenówki, dakarówki. Na pewno nie jest to jego przeznaczenie. Bardziej bulwarowy SUV, który ma wyglądać i ma komfortowo nas przewozić. No dobrze, moi drodzy, to teraz chwila o wrażeniach z jazdy, zużyciu paliwa, zawieszeniu i wszystkich elementach, które są istotne podczas decyzji o wyborze samochodu. Zawieszenie oceniam bardzo, bardzo wysoko. Jest to świetne zawieszenie do tego typu auta, a więc sportowego, wysoko zawieszonego Sport Utility Vehicle, nieważne jak nazwiemy taką konstrukcję, po prostu no, chodzi mi o ten koncept auta, tą koncepcję. Idealnie wpasowuje się w charakter tego samochodu, świetnie sobie radzi na równej drodze, prowadzenie to czysta frajda, czysta przyjemność. Jadę jak ostatni cierpiarz, ponieważ osiągam w tej chwili rekordowo niskie zużycie paliwa, odkąd wyjechałem w trasę. Jest ciepło, odpaliłem silnik jakieś 8 km temu i mam 8,3 litra zużycia paliwa. Gdybym to samo zrobił w jakiejś, nie wiem, no w innym aucie, w hybrydzie, w nowoczesnej hybrydzie, no to miałbym tutaj wynik niemalże o połowę mniejszy. I w związku z tym rozwinę może myśl, ponieważ zbiornik paliwa, jak widzicie, 205 km do pustego baku. Nie zrobiłem tym samochodem 400 czy 500 km. O nie, od początku testów zrobiłem nim tylko 268,7 km.
Co daje nam do zrozumienia, że bak paliwa nie jest za duży i tak właśnie jest. Nie jest za duży. Jeżeli czegoś nie przekręciłem, to mamy 50 litrów pojemność zbiornika paliwa. W mieście, to zobaczycie na fotkach, dochodziłem do 12,5 litrów na 100 km. 12,5 na setkę to było to takie no, zużycie w piku. Potem się jakoś wypłaszczyło na 12,0 przed zresetowaniem w tą stronę, jak jechałem. Ta trasa jechana bardzo, bardzo ostrożnie dała mi wynik 7,9, 8,0, coś takiego. Zobaczcie też fotkę, bo staram się to wszystko udokumentować. Ale naprawdę jechałem jak ostatnia dziadyga, a na autostradzie nie przekraczałem 115, 120, czyli analogicznie jadąc na przykład niedawno Hondą HR-V, a tamtą <laughs> Hondą na autostradzie i tak pojechałem nieco szybciej ostatnie kilometry, o ile czegoś nie przekręciłem, chyba że nie wracałem może bez autostrady. Nie, ostatni odcinek byłem na autostradzie i w każdym razie tam pojechałem tą trasę i miałem końcowy wynik 4,3 z całej trasy powrotnej, więc dokładnie dwa razy mniejsze spalanie. Dlatego myślę, że w tym aucie, tak jak powiedziałem podczas prezentacji, ta instalacja LPG będzie koniecznością, ale nie myślcie, że jak będziecie mieli LPG, to on nie będzie w ogóle spalał benzyny. Nie, nie, to jest benzyna turbo na bezpośrednim wtrysku. Będziemy mieli dotrysk, więc tam około 2 litry benzyny na 100 km spali. Jeżeli w mieście pali 12, 12,5 benzyny, to pewnie będzie to około 12 litrów gazu plus te 2 litry benzyny. I tak dużo taniej, ale pewna upierdliwość będzie, bo
Skręć w lewo.
butla z gazem też będzie wymagała tankowania dość często przy takim apetycie na paliwo. Tak więc, jak powiedziałem, jadąc jak ostatnia pierdoła, oczywiście nie wkurzając wszystkich na naszej drodze, utrzymując te ograniczenia prędkości 50 na 50, bo licznik przekłamuje jak w każdym aucie o te 3 na godzinę, 3 do 4. Niańki wkurzające, które oczywiście za każdym razem da się powyłączać, ale są i to pikanie jest upierdliwe, ale to już jest to, co na nas narzuca Unia i to, co na nas narzucają inne idiotyzmy. Na to nic nie poradzimy. No i tak jak powiedziałem, jadąc jak ostatni dziad, 7,9 litra na setkę. Ciężko, no teraz 7,8 się pojawiło na moment, ale tylko jak wyjedziemy z ograniczenia, z zabudowy na krajówkę dalej, no to będziemy mieli to spalanie powyżej 8. 8,0, zaraz się zrobi 8,1, 8,2. Jadąc naprawdę mega, mega, mega dziadowo. I jadąc normalnie tym samochodem w trasie, myślę, że 9 z plusem, biorąc pod uwagę to, jakie wyniki osiągam, jadąc jak ostatnia pierdoła, to te 9, 9,5 litra, nawet 10, myślę, że to będzie taka norma w trasie, szczególnie jak załadujemy auto bardziej. No i teraz zobaczcie, jak to się zbiera. Raz to dla Was zrobię. Gleba. Tryb normalny. Widzicie, że samochód ma możliwości, daje te możliwości, ale wybaczcie, nie będę robił wielu przyspieszeń z kilku powodów. Pierwszy jest taki, że nie mam czasu na tankowanie, muszę być w Warszawie za 2 godziny z kawałkiem i trochę mi się opóźnił wyjazd, dlatego będę starał się jechać możliwie spokojnie, żeby też ten zasięg mi nie spadł. Do Warszawy mam najkrótszą drogą te 157 km, no to będzie jeszcze tam z 50 powinno zostać zasięgu. Jutro rano muszę oddać auto, może w ogóle nie będę musiał tankować. Jak będę musiał wlać te 4 litry, no to po prostu stracę chwilę i tyle. To nie ładowanie elektryka przez pół godziny.
Więc nie będę się w ogóle tym przejmował. Natomiast co w tym samochodzie jest kapitalnego? No posłuchajcie, jedziemy 80 na godzinę, wyciszenie mimo tych kobylastych 245 opon zimowych, a mamy 19 stopni teraz o 10 rano, za chwilę będzie 20 parę, więc troszkę nietrafione te gumy na tą porę roku i czerwiec, no ale no bywa. Parki prasowe też czasami zapominają albo mają na głowie ludzie inne sprawy niż wymiana opon we flocie, we wszystkich autach testowych. No więc jadę na tych Hankookach, bo chyba Hankooki, nie? Na kołach mamy 245 zimówki i one są bardzo przyjemne. Zawieszenie, jak powiedziałem wcześniej, rewelacja. Cicho tam z tym, kurde, no przecież nie da się zrobić, nie da się nagrać materiału dla ludzi. Shut up. Ja pitole. I teraz widzicie, jaki to jest idiotyczne. Już nie mamy tego ograniczenia 70, a jechałem 71, 72 na nim, bo licznik przekłamuje. O, wróciło 90. O, no to czekajcie. Tutaj trzeba pochwalić, że wraca ograniczenie, bo w wielu autach nic takiego nie ma i wali mi cały czas to 70 i te niańki mi pykają na takim odcinku drogi, kiedy jest między skrzyżowaniami kilka kilometrów, także tutaj mogę pochwalić. Nawigowanie po tych ekranach też jest spoko, może być. To, czy się komuś podoba ten ekran, jak zmienimy sobie tryby tą gwiazdką tu, no to widzicie, tak wygląda tryb sportowy, niewiele się zmieniło, tak wygląda tryb winter, też niewiele się zmieniło, no i wracamy do trybu normalnego. Życzyłbym sobie w tym aucie mieć zdecydowanie większy zbiornik paliwa, powyżej 60 litrów, a nie 50 czy coś koło tego. I to jest troszeczkę dla mnie problematyczne. Mało tego, jest to oczywiście koreańskie auto, ale miałem bezpośrednio przed nim Chińczyka, fantastycznego Chińczyka. Nie wiem, w jakiej kolejności wrzucę te auta na kanał, <laughs> może już zobaczyliście. Prawdziwy siedmiomiejscowy minivan, może mikrovan powinienem powiedzieć, bo do minivana to mu troszkę brakowało takiej pełnej, pełnej krasie minivana typowego jankeskiego na przykład. Ale tamten samochód też 1.5 turbo, mocy mu nie brakowało i byłem w stanie tamtym autem zrobić wyniki jadąc w ten sam sposób poniżej 6 litrów. Naprawdę poniżej 6 litrów. Zaskoczył mnie bardzo pozytywnie. No 5,75 za bezołowiówkę na tej stacji to zdecydowanie taniej. No, stacja no name. No w każdym razie 1,5 litra turbo, nierówne 1,5 litra turbo. Wiadomo, mamy cięższe auto, bardzo szerokie opony, napęd na 4 koła czy na 2 koła, bo to zależy od wersji, ale w tamtym minivanie, który ma tylko napęd na przód, byłem w stanie zrobić te wyniki o kilka litrów niższe. W mieście spokojnie, tak samo w trasie. Więc i nie widziałem konieczności, aż takiej konieczności instalowania podtlenku biedy, mówiąc tak trochę pół żartem, pół seria, więc instalacji LPG tutaj naprawdę każdemu rekomenduję. Tym bardziej, że często u dealera, jeżeli to zrobimy, to jest to w ogóle za złotówkę, symbolicznie <laughs> płacimy za to, że nic nie płacimy, wybierając nowe auto, są promocje, często, bardzo często tam lakier metalik za złotówkę, albo właśnie instalacja gazowa za złotówkę, albo pakiet ubezpieczenia.
Oni próbują wypchnąć te auta SsangYong KGM, więc trzeba korzystać. I najważniejsze, jak to zrobimy od razu u dealera, a nie potem, nie tracimy gwarancji. Pięcioletniej gwarancji. Zdaje się, wiele tych marek oferuje taki sam myk, czyli pięcioletnia gwarancja do 150 tysięcy, jeśli mamy benzynę, często to spada do 100 tysięcy, jeśli przechodzimy na gaz od razu u dealera, no ale wszystko jedno, jeśli ktoś dużo jeździ, a nawet średnio, bo może jak ktoś bardzo, bardzo mało jeździ, to bym się tak nie przejmował, ale jak ktoś jeździ przynajmniej te 12-15 tysięcy rocznie robi, a już tym bardziej powyżej 15-20, to jak najbardziej instalacja gazowa ma sens, bo i łatwiej będzie potem sprzedać takie auto, tak myślę, no i przede wszystkim, jeżeli nic za nią nie dopłacamy, to kto by nie skorzystał? No i widzicie, teraz cały czas mam to 70, mówię do was, tu jest 90 normalnie, dopiero teraz, więc nie zawsze KGM, SsangYong nam to umożliwi, znaczy na ekranie zobaczymy to obowiązujące ograniczenie, aktualnie obowiązujące ograniczenie prędkości. Jeszcze wypada pochwalić kluczyk, bo jest bardzo fajny, ale to może zrobię, jak będzie geriatryczny odcinek trasy, bez żadnych ograniczeń tego typu. Tu 50, no to mogę wam pokazać, 50 to prawie jakbyśmy się zatrzymali, nic się nie dzieje. Zresztą możemy sobie włączyć tempomat adaptacyjny, który działa bardzo ładnie. Tu pykamy, set, powkurzamy wszystkich za nami. Tu mamy też asystent układu, jest przycisk do asystenta układu kierowniczego. No i mogę w tym momencie zacząć czytać książkę, pokazać wam kluczyk, wyjść za potrzebą fizjologiczną i dobiec potem do samochodu, <laughs> jakbym ustawił na bardzo małą prędkość. Nie no, oczywiście żartuję, ale no już niebawem będzie autopilot w każdym aucie, to kwestia lat i to wszystko, te drive piloty przejdą całkowitą metamorfozę mercedesowskiej, te wszystkie asysty w autonomiczną jazdę, no do tego to wszystko zmierza, więc się tam nie podniecajcie za bardzo, bo pewnych rzeczy nie zatrzymamy, motoryzacja się cały czas zmienia i ja też wolałbym zawsze do końca mojego żywota prowadzić samochód, a nie być wiezionym autonomiczną taryfą, taksówką, która jest w moim posiadaniu, czy z niej na przykład będę korzystał, no ale to jest nieuchronna przyszłość motoryzacji, nie wiem, elektrycznej, wodorowej, wszystko jedno jakiej, zobaczymy, w jaką stronę to ewoluuje. A tyle, no zobaczcie, 7,5 udało mi się tak totalnie już emerycko, więc da się, dobrze, muszę odszczekać to, co powiedziałem, ale nie dam rady dojechać z tym wynikiem 7,5 do końca, jestem pewien, na pewno będzie to pod 8,0, może 7,9, 7,8 zrobię, ale po prostu nie dam, bo też nie mogę tak się grzebać na tych odcinkach 90, jechać te 80 parę, czy potem będzie jeszcze ekspresówka tam 120, to też nie pojadę na niej 90, 100, pojadę te 110, więc te 8 litrów trzeba liczyć niestety, nawet jadąc bardzo geriatrycznie. No i tyle, no. Tym optymistycznym akcentem mogę się z wami tu pożegnać. Samochód mi się szalenie podoba, ale nie z tym zbiornikiem paliwa, nie z tym apetytem na paliwo.
I ta cena w okolicach 200 tysięcy za te bogatsze wersje, no też powiedzmy, myślę, że są też ciekawsze auta. No chociażby Bike 7, Bike 5 mniejszy, możecie obejrzeć testy na moim kanale, serdecznie Was zapraszam. Tam, mimo tego, że też one paliły, to chyba nie aż tyle w moich testach. Co jest... Torres i właśnie i Actyon, one mają, kurczę, taki apetyt jakiś na to paliwo, nie wiem, może przez tą klockowatą budę, może przez to, że właśnie dają za szerokie opony, im za ciężkie koła są, no nie wiem, ten Aisin sześciobiegowy może po prostu nie wyrabia tak z ekonomią, może jest mniej awaryjny niż, nie wiem, o większej ilości przełożeń, te Aisiny są przecież też ośmiobiegowe, ale myślę, że to jest jakby składowa tych wszystkich elementów. Za mało przełożeń, co może być dobre z jednej strony, a z drugiej strony dla ekonomii i dla spalania nie do końca. No i mówię, no, chciałbym bardzo, żeby ten samochód był nieco, nieco ekonomiczniejszy, nieco większy zbiornik paliwa oferował i wtedy w zasadzie nie miałbym pola do narzekań, bo bardzo mi się to auto podoba i stylistycznie, i wielki bagażnik robi robotę i fajnie się, bardzo fajnie prowadzi, wspomaganie układu kierowniczego też jest optymalnie, sensownie wyważone. No, nie można się tu za bardzo przyczepić, nie można. Wyciszeniem też daje radę, chociaż zobaczycie jeszcze na koniec tam w czasie deszczu w pierwszą stronę właśnie jak jechałem tutaj wczoraj, troszeczkę padało, więc to będzie przekłamany wynik, ale przy 130-140
Za 400 metrów. Na rondzie, drugi zjazd.
przy 130-140 przez moment jak pojechałem, to nie było nic przyjemnego, natomiast 110-120 dało się w miarę przyjemnie jeszcze podróżować. Powyżej był ten przyrost hałasu, może wynika to właśnie z tych opon, może z kierunku wiatru wczoraj, z warunków atmosferycznych. Trudno mi ocenić. Jutro z rana zdaję auto, więc więcej już chyba tego nie sprawdzę. Zauważyłem, że gdy tryb stop and start się włączy, klimatyzacja jest wyłączona. To umożliwia działanie temu systemowi, bo w wielu samochodach, jak choćby w hybrydzie Suzuki, system stop and start nie działa, gdy mamy włączoną klimę, tam ogrzewanie czy dmuchawę. Tu jeszcze chciałem Wam pokazać wyświetlenie ciśnienia dla każdej z opon, także super opcja. No i fajnie. No i system stop and start nalicza nam sekundy, które nam upływają, gdy silnik nie pracuje. Ale musi wyłączyć wtedy klimę. Jak ruszymy, to zobaczycie, że sprężarka AC wtedy się włączy i no tak to jest rozwiązanie. No i super, że mamy tą funkcję auto hold, bo powiedziałem, że każdy samochód z automatem powinien mieć auto hold, bo to jest jednak ogromne ułatwienie dla nóg w wielogodzinnym męczeniu się podczas miejskiej jazdy w korkach. I teraz zwróćcie uwagę, sekundy się zaraz zatrzymają i włączy nam się sprężarka klimy z powrotem. Oj, pyk, włączyła się.
Dzięki za oglądanie. Przypominam, że są testy innych aut, chińskich, koreańskich, japońskich, europejskich. Setki samochodów na moim kanale są już przetestowane, a niebawem wlecą pewnie motocykle, bo już sezon na dobro rozpoczęty, już Honda z Forzą nową, z Hondą PCX, także wreszcie to, co mnie tam prosicie od dawna, spełnię wasze prośby. No i tyle. Nie zapomnijcie o lajku, subiku, to się na pewno przyda dla statystyk zasięgów, no i nie przegapicie dzięki temu kolejnych, mam nadzieję, ciekawych materiałów. Na razie. Tak, a ja będę słuchał tej pięknej symfonii niańki monofonicznej, jednotonowej, która mi świdruje mózg. <laughs> Arrivederci.